Cześć, z tej strony Adrian Pużer, allmobile kropka p l. W tym odcinku pokażę, jak wykonać synchronizację danych. Uruchom moduł Synchronizacja i potwierdź przyciskiem tak. W trakcie synchronizacji następuje wymiana danych pomiędzy telefonem i serwerem systemu PSMobile. Z telefonu na serwer wysyłane są informacje o dokumentach handlowych i kasowych oraz ich pozycjach, wizytach, zadaniach, danych G P S, nowych kontrahentach i tym podobnych. Z kolei z serwera na telefon przesyłane są aktualne dane klientów, towarów oraz ich cen i stanów magazynowych. Ponadto nowe ustawienia systemu, słowniki, nowe zadania, wizyty do realizacji czy rozrachunki. Synchronizacja danych może być wykonywana automatycznie w zależności od konfiguracji systemu PSMobile. Taka synchronizacja wykonywana jest po rozpoczęciu i zakończeniu dnia pracy w module Przebieg dnia oraz każdej zakończonej lub odrzuconej wizycie. Po zakończeniu synchronizacji danych otrzymasz komunikat. W tym wypadku oznacza to, że pomyślnie zsynchronizowano wszystkie dane. Ze względu na brak łączności lub jej niską jakość, synchronizacja może również zakończyć się niepowodzeniem. Pamiętaj, w tym wypadku omawialiśmy ręczną synchronizację danych, która dostępna jest dla użytkowników PSMobileSale w każdej chwili. I to by było na tyle. Do usłyszenia.